Dzień dobry, moje drogie ryby. Witam Was serdecznie na czytaniu miesięcznym na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszam na to czytanie zarówno ryby zodiakalne, słoneczne, jak również ascendentalne, księżycowe, wenusowe, a może nawet i marsowe. Więc moi kochani, tak jak powiedziałam, myślę, że warto sprawdzać te właśnie znaki poboczne, gdyż często właśnie przekaz dla nas czy dla Was jest tam gdzieś też zawarty. Zanim rozpocznę czytanie, chciałabym Wam jeszcze serdecznie podziękować za Waszą aktywność na kanale, za Wasze wsparcie, jakiego mi udzielacie, Wasze lajki, Wasze komentarze, Wasze subskrypcje, bo to pozwala kanałowi rozwijać się, a dla mnie jest taką no, nagrodą za moją pracę, czy, czy, czy zapłatą wręcz, może nawet tak powiem, za moje starania, za moją pracę. Więc bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. No więc dobra, patrzymy na karty, moi drodzy. Powiem tak, karta ogólna miesiąca no jest po prostu przepiękna, tak? Bo to dwójka pucharów, czyli karta, która mówi o miłości, o partnerstwie, o zakochaniu, zauroczeniu, tak? Jeżeli ktoś jest w takiej początkowej fazie relacji, to właśnie to jest to wchodzenie pełne takiej, yy, tych pierwszych uczuć, które czujemy, tak? Tych motylków w brzuchu. Tutaj pięknie się wszystko rozpoczyna i ma szansę oczywiście iść dalej. Jeżeli ktoś jest w stałej relacji, która już trwa dłużej, to jest to czas, kiedy możemy o siebie zadbać, kiedy możemy dopieścić tego swojego partnera czy partnerkę, odnowić te nasze uczucia, tak, aby, aby ta druga strona rzeczywiście czuła się przez nas kochana, ale oczywiście też sami siebie jakby w tym momencie też dowartościowujemy i dopieszczamy, bo to działa w dwie strony. Więc bardzo ładna karta. No ale to jest oczywiście energia ogólna, no a wchodząc w szczegóły, no powiem tak, no już nie jest tak kolorowo, ale ponieważ ta ogólna jest tak ładna, więc miejmy nadzieję, że te wszystkie ewentualnie gorsze energie miesiąca zostaną jakby zniwelowane przez właśnie ten e, piękny początek, tak? Więc moi kochani, na co należy szczególnie zwraci-, zwrócić uwagę w tym miesiącu? Karty ostrzegają przed tym, aby nie być zbyt emocjonalnym, ale w takim złym znaczeniu, czyli chodzi o taką emocjonalność, o takie niezrównoważenie emocjonalne, tak? Kiedy mamy w sobie taką niestabilność, kiedy mamy w sobie przypływy, odpływy uczuć, tak? Nie ma w nas takiej pewności, takiej stabilizacji właśnie. Być może to będzie problemowe dla naszego partnera, ale być może też dla nas samych, tak? Bo to jest taka energia, kiedy No przykładowo, pomiędzy powiedzmy śmiechem a łzami jest cienka czerwona linia, tak? Więc to jest ta niestabilność, tak? To jest to takie rozchwianie, więc przed takim czymś karty tutaj ostrzegają. Równocześnie yy, ostrzegają przed manipulowaniem emocjami, czyli poprzez to, że właśnie my na przykład ze śmiechu przechodzimy w łzy i próbujemy coś być może na kimś wymusić coś, właśnie emocjami, tak? Jakimś takim szantażem emocjonalnym. To jest wymuszenie, to są jakieś naciski. Tu jest karta diabła, czyli no karta manipulanta, więc przed tym ostrzegają nas tutaj karty. Więc moja droga rybo, ty nie wchodź w taką energię. Ty dbaj o to, aby mieć taką w sobie wewnętrzną równowagę, szczególnie właśnie na tym poziomie emocji, ale w drugą stronę też karty cię ostrzegają przed tym, abyś nie poddawała się manipulacjom z czyjejś strony, tak? Z drugiej strony, kogoś, kto właśnie w ten sposób działa. Poprzez naciski, poprzez wymuszenia, poprzez jakieś szantaże emocjonalne. Więc uważaj, uważaj na takie osoby, bo takie osoby mogą być, tu nie tylko może chodzić na przykład o twojego partnera lub partnerkę, broń Boże, aby to ktoś taki był. To może na przykład chodzić o kogoś w pracy. I generalnie tutaj karta główna mówi o tym, że wszystko się dobrze układa, że współpraca dobrze się układa, że tutaj fajnie masz dużą energię, możesz działać, ale ktoś taki może być gdzieś tam obok, może być za twoimi plecami i może ci robić no naprawdę podkopy pod tobą, może tak powiem, tak? A poprzez te szantaże, poprzez te wymuszenia nie będziesz się dobrze czuć, więc przed tym cię przestrzegam, bo taka energia tutaj się nam pokazuje. W obydwie strony oczywiście, ani ty tak nie rób, ani nie poddaj się, jeżeli czujesz taką energię od kogoś, to po prostu temu się nie poddawaj. <clears throat> Karty pokazują, że masz w tym miesiącu dużą siłę, dużą taką odwagę, więc korzystaj z tego, działaj, działaj odważnie. Kierunek, w którym idziesz, jest dobry, więc trzymaj się tego kierunku. Nie zbaczaj, tak? Postaw na siebie, uwierz w siebie, tak? To jest karta mocy, więc uwierz w siebie. Często też mówimy tutaj o czymś takim, aby przebaczyć sobie swoje błędy, tak? Bo często jest tak, że my patrzymy i myślimy o tym, aby komuś tam przebaczyć, że ktoś coś zrobił złego i dobrze dla nas samych jest, aby mu przebaczyć. Tak, oczywiście, bardzo dobrze, bo to zrzuca z nas ten ciężar. Ale ważne jest też, aby samemu sobie przebaczyć, bo pewnie nieraz popełnimy jakiś błąd, pewnie nieraz nawet samemu sobie robimy jakąś krzywdę i zostawiamy to. A nad tym też należałoby się skupić i właśnie przebaczyć sobie swoje błędy, czy jakieś takie problemy, na przykład z akceptacją samego siebie. Trzeba to z siebie odrzucić, odsunąć i po prostu wybaczyć to sobie. Jeżeli macie jakieś takie mieszane uczucia, rozterki, coś nie gra, czujecie, że jesteście w jakimś miejscu, gdzie nie czujecie się dobrze, nie czujecie się spełnieni, to być może to jest czas, aby od tego miejsca po prostu odejść, porzucić to, poszukać nowej drogi. Czasem warto wrócić do czegoś, co już było, do czegoś, co znamy. Tylko oczywiście nie mówię tu o miejscu czy o osobie, która nas zawiodła, która nas rozczarowała, zdradziła. Nie. Czasem są takie sytuacje w życiu, że rozstajemy się na przykład z kimś z takich powodów, no nazwijmy to obiektywnych, tak? Nie chodzi o zdradę, chociaż po zdradzie też jest możliwa naprawa relacji. To jest tylko i wyłącznie indywidualna decyzja osób zainteresowanych, tak? Nie możemy tego ani oceniać, nie mamy prawa tego oceniać, nie mamy prawa mówić komuś, że nie ma możliwości albo oczywiście masz w to wchodzić. Nie, to jest indywidualna decyzja każdego. Tu karty pokazują, że jeżeli masz taką sytuację, możesz wrócić do czegoś, co już było. Tylko oczywiście, jeżeli wracasz do czegoś, co już było i tam coś się złego wydarzyło, to pamiętaj o tym, że najpierw trzeba przebaczyć. Nie zapomnieć, bo to nie o to chodzi. Nie zapominamy. Jeżeli coś się nam przytrafiło złego, wynieśliśmy z tego jakieś doświadczenie, tak? Jakąś mądrość. Na przyszłość będziemy uważać już na te rzeczy, bo my już to wiemy, bo my to już przeszliśmy i znamy. Ale można wybaczyć i można, no jakby spróbować wejść jeszcze raz w to na zasadzie właśnie tego powrotu, tak? Tylko teraz, moi kochani, najważniejsze w tym wszystkim jest właśnie, aby to serce nasze zostało uleczone, czyli wybaczamy, odpuszczamy, nie tkwijcie w energii bólu, nie pozwólcie, aby serce krwawiło, tylko od tej energii trzeba się odciąć. Tą energię trzeba za sobą zostawić i iść dalej. I niech tak będzie, że ta energia zostaje. Nasze serce krwawiło, było zranione, ale my się wyleczymy, idziemy dalej. Wtedy jest, jest duża szansa na zmianę sytuacji.
Być może nawet taka niespodziewana zmiana, tak? Nagle poczujemy w sobie optymizm. Zresztą ta karta siły tu mówi o tym, że poczujesz w sobie właśnie tą siłę, tą energię, tą odwagę, że mogę iść do przodu. Mam jakiś pomysł też na to, jak iść do przodu. Masz też, As mieczy mówi o tym, że masz wgląd taki w sedno rzeczy. Masz łatwość tutaj poznania prawdy, czyli nie dasz się oszukać, bo jeżeli powiedzmy, że chciałabyś wrócić tutaj, droga rybo, do czegoś, co nie jest pewne, no to byłoby wątpliwe. Ale ty tutaj masz wgląd w sedno i zobaczysz, jakie są prawdziwe motywacje być może kogoś. Więc poznaj prawdę i wtedy podejmij decyzję właśnie na podstawie tej prawdy, tak? Wszystko sobie przemyśl, zaplanuj. W Asie Mieczy planujemy, nawet na takie, można powiedzieć, strategie sobie ustalamy, tak? Otwarcie też mówimy, co myślimy. Więc nie bój się powiedzieć, co myślisz. Nie bój się powiedzieć, co cię zraniło. Nie bój się powiedzieć, że to cię zraniło i że ty nie chcesz, aby tak na przykład ktoś się zachowywał. Śmiało tutaj trzeba swoje myśli przedstawić, tak? I no, w pewnym sensie też postawić na swoim. Bo jeżeli ty wprost powiesz, co ci się nie podoba, co było złe, czego nie chcesz już więcej, a ktoś ci powie, ale wiesz, ja takich zmian nie chcę, to w tym momencie krótkie cięcie, tak? A z mieczy wszystko tnie. Tnie, odsuwasz się, odchodzisz, zostawiasz to za sobą. Ale to jest twoja decyzja, bo to jest twoja w tym momencie energia działania. To ty decydujesz. I tak to jest pokazane, moi drodzy, że pomimo tych ciężkich przeżyć, no bo tu są ciężkie karty, jest diabeł, są te niezrównoważone emocje, jest to serce krwawiące, jest to odejście albo powrót, to cięcie. Mimo wszystko karta ogólna to jest dwójka pucharów. Więc ja z taką pełną nadzieją przedstawiam Wam to czytanie w ten sposób, że jeżeli właśnie staniecie odważnie, przygotujecie sobie jakąś strategię, przemyślicie to wszystko, powiecie wprost, czego chcecie, co się Wam nie podoba, ale na takim zrównoważeniu emocjonalnym, bo karty mówiły to na początku, pamiętacie? Nie bądź niezrównoważona, tak? Bądź pewna, nie manipuluj uczuciami w tym momencie, ale też nie pozwól, aby tobą ktoś manipulował. To wtedy, moi kochani, ta karta główna, dwójka pucharów, ma prawo się zrealizować.
I wtedy być może właśnie poczujecie miłość, harmonię, taką równowagę, bo w tej karcie dwójki pucharów ta miłość jest zrównoważona, tam jest prawdziwe partnerstwo. Tam nie ma sytuacji, gdzie jedna strona daje, druga tylko bierze. Nie, nie, nie. Tutaj jest równowaga w tej miłości. I takiej właśnie miłości, moi kochani, Wam życzę i takiego poczucia nie tylko przez cały grudzień, ale oczywiście te karty są na grudzień, więc mówimy o grudniu, ale takiego poczucia na całe życie wręcz. Do usłyszenia już wkrótce.